Cześć i czołem. Ciąg dalszy reaktywacji makiety. Po 2 latach leżenia na strychu zniosłem ją do innej lokacji. No i działam przy niej pomalutku w wolnych chwilach. 2 lata leżała na strychu i się zniszczyła. Pomimo tego, że nikt z nią nic nie robił, to się zniszczyła. Gdzieś nawet zardzewiały tory. Tak tutaj. Gdzieś nawet pająki zrobiły pajęczyny. To tutaj. Dobrze, że nigdzie myszy nie nasrały. Chociaż może nasrały do węgla i nie widać. Nie, bo nie mam myszy w domu. Dobra, stelaże są zrobione wstępnie. Bo to jeszcze trzeba powzmacniać, tu trzeba dorobić. A tam trzeba też dorobić. Moduły trzeba będzie poszerzyć o 20 cm. Czyli jakieś doróbki tutaj zrobić. Fajnie, bo będzie więcej miejsca. Ale wiele, wiele modułów, które miałem zrobione, niestety tutaj nie będą pasowały. Szkoda, bo miałem bardzo fajny most. No ale nie mam. No okej. Działam i będę się starał sukcesywnie jakieś filmy wrzucać. No to do następnego.